Dzień dobry, szanowni. Czy potraficie sobie wyobrazić, co by się stało, gdyby jakieś państwo z pretensjami do bycia szanowanym albo szanowane państwo, europejskie czy światowe, pewnego dnia oświadczyło, że następnego dnia ujawni dowody na zabójstwo własnego prezydenta? Czy wiecie, jakby świat zareagował? Świat by wstrzymał oddech, zamarłby w oczekiwaniu na dowody, na oczywiste dowody, które będą ujawnione, bo w końcu pod tym podpisują się bardzo ważni ludzie. Ten dokument będzie miał pieczęć państwa, będzie miał symbol dawania temu dokumentowi pewnej wiarygodności przez bardzo ważnych ludzi. Nazajutrz po takiej enuncjacji zaczynają pracować ambasady, zaczynają się uaktywniać międzynarodowe trybunały. Nie zabija się prezydentów od tak sobie, o nie. A jeśli są na to dowody czarno na białym, a przecież będą, możemy ich oczekiwać, skoro, jak powiadam, pod tym dokumentem swoją pieczęć przystawia państwo, najważniejsi politycy w tym państwie. Skoro takie dowody będą nam pokazane, no to zerwanie stosunków dyplomatycznych z państwem, które za to odpowiada, nie byłoby niczym nadzwyczajnym ani niczym za dużo. Ba, są tacy, którzy by uznali, że wojna nie byłaby niczym nadzwyczajnym w takiej sytuacji. Tymczasem jak świat zareagował na sensację pana Antoniego? Wzruszył ramionami. No świat bowiem doskonale wie, ile warte są te dokumenty, które pan Antoni opublikował. Nie po raz pierwszy zresztą. Świat nie przywiązał do tego najmniejszej wagi. Zresztą najważniejsi politycy w tym państwie również. Nic kompletnie się nie wydarzyło. Dlatego też dokumentom pana Antoniego i jego sensacjom nie warto poświęcać nawet minuty, bo tyle są właśnie warte. Za to warto poświęcić trochę więcej czasu syrenom, które niedawno w Polsce zabrzmiały, bo one nam mówią trochę więcej. Nie wszędzie zawyły w tę minioną niedzielę, no bo są samorządowcy, którzy się w porę połapali, jak wielką jest to głupotą, ale wojewodowie muszą słuchać poleceń swojego ministra, więc syreny jednak zawyły. Coście chcieli państwo władza tym udowodnić? Że Polacy wszyscy pamiętają? Że zamrzemy na skwerach i ulicach z ciarkami na plecach? Że zadrzemy głowy w górę w niemym proteście wobec losu, który odebrał nam znakomitych polityków? Poważnie tak myśleliście? Po to to było? Zresztą bez obawy, Polacy pamiętają. Nawiasem mówiąc, nie bardzo wiem, po co było wmawiać nam, że chodzi o jakieś testy systemów ostrzegania. Wystarczyło przyznać, że jesteście tak zidiociale egzaltowani, że potrzebujecie do tego wszystkiego jeszcze syren. Ale jak mówię, Polacy pamiętają, nie obawiajcie się. Od dwunastu lat robicie wszystko, żebyśmy nie zapomnieli. Tylko Polacy coraz częściej nie pamiętają o śmierci ważnych ludzi i o wielkiej tragedii narodowej, a coraz częściej nie potrafią zapomnieć o hucpie, którą odstawiacie na tych grobach i to od dłuższego już czasu. Wyście się wtedy połapali bardzo szybko, że to jest doskonały moment na to, aby podpisać nowy akt założycielski nowej Polski, a w każdym razie dużej części tej nowej Polski. Że to jest dobry moment, aby położyć kamień węgielny pod konstrukcję nowego Polaka. Ten Polak nie musi wierzyć w zamach smoleński, choć byłoby fajnie, gdyby wierzył, ale ma mieć wątpliwości. A jeśli je ma, a zacząłby tracić, to wtedy wy mu o tych wątpliwościach natychmiast przypomnicie. Tak jak tym razem pan premier, pan prezes Kaczyński, który nagle znów mówi, że coś wie, że już jest pewien, że już wie, na czym stoi i dotarł do prawdy. Co prawda dotarł do niej, a w każdym razie powinien był dotrzeć w sierpniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, bo taką datę ma ten pasztet przez pana Macierewicza przygotowany, ale z jakichś powodów pan Kaczyński uznał, że właśnie teraz jest dobry moment na to, aby uznać, że znowu coś wie. Prokuratura niczego nie wie nowego w tej sprawie, ale pan Kaczyński wie. Może to jest zresztą normalne, bo pan Marek Suski nas oświeca, twierdząc, że Antoni Macierewicz po prostu więcej wie w tej sprawie od prokuratury. Czy wy słyszycie, jakie państwo nam opisujecie właśnie? Państwo, w którym prokuratura prowadząca śledztwo w najważniejszej sprawie w nowoczesnej historii tego kraju wie mniej niż były minister i szef jakiejś fikcyjnej komisji. Pan Marek Suski przyznaje, że tak to właśnie być może jest. Wiecie, są ludzie w tym kraju, którzy w smoleńskiej katastrofie ponieśli nie mniejsze straty niż wy. Ale oni, kiedy już otarli łzy, kiedy upamiętnili, kiedy nadali imiona, po prostu zaczęli pamiętać. I to im w zupełności wystarcza. A wy nie. Wam potrzebne było przypomnienie o tym, że jednak na osobną kupkę należy oddzielić tych, którzy biją brawo wtedy, kiedy wyją syreny, i tych innych szubrawców, którzy nie są godni spuścizny po wielkim prezydencie. Jesteście inni niż tamci, którym wystarczy pamięć ciepła, spokojna i dobra pamięć o swoich bliskich. Wy musicie zatańczyć na tych grobach. Wyście je rozkopali nawet swego czasu. Ku ogromnemu bólowi tych, którzy nie chcieli się na to zgodzić, po to, żeby coś udowodnić, czego nie udowodniliście. Ale pokazaliście, że wam wolno. Że jest jeszcze jeden element podziału, na który warto zwrócić uwagę. Nie jestem pewien, czy to jest dobry moment na takie właśnie podziały, ale uznaliście, że dobry. I że warto teraz właśnie przypomnieć o tym, że na osobnej kupce są ci, którzy wierzą i wyznają, a na osobnej ci, na których nawet nie warto zwracać uwagi.
Ja mam jeszcze jedno pytanie, właściwie retoryczne. Gdyby się bowiem okazało, że te syreny zawyły naprawdę, zawyły w bardzo ważnej sprawie, zawyły wobec realnego zagrożenia, to powiedzcie mi, gdzie macie te schrony przygotowane dla mnie i dla mojej rodziny? Gdzie mamy się udać? Gdyby te syreny rzeczywiście zostały użyte tak, jak należało ich użyć i wobec realnego zagrożenia, jakie przygotowaliście dla nas schronienie na wypadek wojny? No chyba że jest tak, że będziecie mieli dla nas wtedy tylko syreny. To smutne, że musimy znowu przypominać, odgrzebywać tamtą historię. Że znów ktoś nam wmawia, jak było, choć cały świat wie, że było inaczej i nawet nie reaguje specjalnie gorąco na te rewelacje. To naprawdę smutne, że musimy wracać do tego właśnie teraz. Już mi się nie chce mówić o jedności, na którą zasługujemy. Bardzo wam dziękuję, że wpadliście dzisiaj. Niedługo będą dwa lata od czasu, jak się spotykamy. Mam nadzieję, że będziecie z nami nadal. Bardzo potrzebujemy waszego wsparcia i waszej pamięci. Szerokości.